FBI powstrzymało 4 próby sprzedaży materiałów nuklearnych. 4 próby sprzedaży materiałów nuklearnych w Mołdawii przez gangi powiązane z Rosją udaremniło FBI i mołdawska policja. W 2011 roku Teodor Chetrus, były informator KGB, został złapany podczas próby sprzedaży uranu-235. Myślał, że sprzedaje go kupcowi z Środkowego Wschodu. Było to 10 kg tego materiału, czyli 1/5 ilości, jaka została użyta w bombie zrzuconej na Hiroshimę podczas II wojny światowej. Oto Chetrus z torbą z uranem. Najświeższa sprawa dotyczy przemytnika Valentina Grossu, który próbował sprzedać uran członkom państwa islamskiego. Było go wystarczająco dużo, by wysadzić w powietrze kilka ulic. Jednak domniemanym członkiem ISIS był informator pracujący dla FBI i mołdawskiego wywiadu. Poważnym problemem jest fakt, że mołdawska policja reaguje bardzo szybko, co sprawia, że co prawda dochodzi do aresztowań, ciężko jednak jest dotrzeć do źródeł problemu.